Twój partner naukowy. Kazik.
A no ba.
O, łeb mój odpadł.
Ciekawe potem jakie czapki wyjdą.
No. Jestem wyższy od ciebie.
No i chuj, ja jestem szerszy. Można wyłączyć filmik.
Hmm? Nie, nie graliśmy.
Widziałeś filmik?
Można grać, bo się zaraz ściszyć. Zaraz sobie włączyłem ustawienia myszki.
Włączyłem sobie.
Nie dygaj. Czekaj, muszę coś ściszyć tego grę trochę.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer-Aided Enrichment Center. Today, you will be testing with a partner. Please wave to your partner.
Gotowy. Dobra. Gest. No co biega?
<laughs>
O lol.
No przytrzymaj Q i do góry.
A! Lol to.
Dobie.
The upcoming tests require you to work together as a team. To facilitate collaboration, both of you have been equipped with a ping
O kurwa. Będę musiał z tobą pracować.
No co ty?
tool.
Czekaj.
Blue, please use your ping tool to select your favorite animal.
Dobrze, mam. <laughs> Animal. Weź wybierz kurę.
<laughs> Konia!
A czekaj, jest na dole, zobacz co jest.
Konia!
Zobacz co jest na dole.
<laughs> Jesz, lol. Dobra, konia.
Good. Orange, please observe your partner's favorite animal. Good.
O lol.
Orange, please use your ping tool to select your favorite element from the periodic table.
Dobre.
Jaki test myszki, ty. O, pierwiastki.
Co tu fajnego jest? Zapomniałem, kurwa. HG, co to było HG?
<laughs> Nie pamiętam. O, tytanium weźmiemy.
Chuj.
Really? Okay. Blue, please observe your partner's
Dlaczego ja nie mogę wybrać?
Bo tu musisz tylko na to patrzeć.
interesting choice.
Marsz.
Your ping tool can also be used to indicate to your partner where
Yeah, boy. Kurde, trochę ciemno.
Ja sobie zajaśniłem zekę.
you would like them to place their portal.
Jebać.
For the sake of this test, I will pretend to be your partner. Using your ping tool, please indicate where you would like me to place your two portals. Ping each location.
Portal. A ty byś miał niebieski chyba. Jak ja mam tam przejść? O lol. Czekaj.
Blue is first to acquire a portal device.
Jej. Byłem pierwszy.
Jak?
No, lol. No nie wiem.
Przeskoczyć tam to? O. Dead. <laughs>
Can someone reassemble Orange?
Jak ja mam go zdobyć, ty? Ej, ty musiałeś skakać przez to? O, masz tu postawić ten portal.
Co?
Na tą ścianę.
Do ciebie?
Nie, tu po twojej lewej. O to właśnie, tu gdzie coś jest, bo tu jest na niebiesko.
A, tu są... Aha, lol, teraz tu jest niebieski fioletowy. Lol.
O lol. A weź teraz postaw swój portal.
Łe.
Gdzieś obojętnie. A jesteś ty. A jak ty żeś wziął swoje ten?
No, masz gdzieś na... Nie wiem. Czekaj. Tu. No i tu. A.
Orange. I can only place a portal on a white portalable surface.
Tam masz gdzieś z przodu jakąś dźwignię, bo widziałem. Nobie.
Gdzieś tu jest?
No. Tam gdzieś, o. Widzisz?
Czekaj. A czekaj, czekaj. A tu? A, jo, dobra, mam. Lol. Pro było to.
Orange now has a portal device.
Nubie.
A ja mam dwa portale, czerwony i niebieski.
Finally.
Czerwony i
Ja mam
Each device can
pomarańczowy.
niebieski i fioletowy.
create two self-contained portals.
Jo. I co teraz?
Please test your device by
<laughs> A, łatwe.
Czytaj.
portaling to that ledge.
Łatwe to jest. Yo, dawaj dalej.
Idź.
Calibrating blue's weight.
Oh yeah. Jaki ten.
Teamwork.
Ja.
Calibrating orange's weight. No variances detected.
No i teraz...
Dobra, teraz ja idę.
Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your partner.
Co to jest?
<coughs> Coś ci podam jakąś lokację.
Gdzie tu?
Ale przez przypadek, więc...
Hop.
A czekaj, czekaj. Jakbym tu postawił portal. I weź czekaj. O, patrz, masz, widzisz? Ja ci musiałem dać. Dobra, idziemy.
Dobra.
Aktywuję.
No, mamy to.
Ejej, cube.
Weighted cubes calibrated. No variances detected. Did you know humans frown on weight variances? If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
O. Co jest?
Don't worry, you can't die.
<laughs> Zapadło się.
They will just reassemble you.
To co?
<laughs> Kostkę ci zrzuciłem.
Nice catch, Orange.
Gdzie to?
Patrz tam, bez ci kostka wypadnie zaraz. No już.
A, stąd, jo.
Bo ja wciskam. Wiesz. No.
No patrz, zasuka.
Did you do that on purpose?
Jeszcze raz.
A mam zapać w powietrzu. Aha.
Ja wciskam ją. Dobra. No 3, 4.
Dobra, no. Mam.
No.
I co z tym teraz zrobić, ty?
<laughs> Nie wiem, czekaj. Albo nie, musisz mi gdzieś, musiał gdzieś położyć.
Muszę tam położyć, ale ja nie wiem, jak tu przejść. Bo to jest zablokowane. Nie mogę tego portalu. A czekaj.
Portalem jakoś.
Położę jeszcze raz tutaj.
A.
Spadła.
<laughs> No. Czekaj.
Jeszcze raz byś rzucił.
Gdzieś tam można, musi...
No, tylko gdzie właśnie? Tu raczej nie przeskoczę.
<laughs>
Jakoś tak wyżej skacze, ty.
A! Nie, czekaj. Chyba musisz z główki pociągnąć. <laughs> No.
Co?
No. No. <laughs> Spróbuj. Czekaj. Dasz radę jakoś z główki? Na 3, 4.
No dawaj, zobaczymy.
3, 4.
No dobra, dobra, dawaj.
I z główki pociągnij.
<laughs> Spadła do wody. A czekaj, może muszę tu postawić, przejść.
Jeszcze, ej, raz, ej, jeszcze raz, staraj się jak najdalej do przodu. Jeszcze raz.
No.
Jak najdalej do przodu.
To się spierdoliłem prawie do wody.
No, możesz, tak się odrodzisz.
Nie po co się spierdolić tam?
Dawaj, dawaj. Jak najdalej do przodu.
<laughs>
It seems rather early to require reassembly.
Kurwa.
A czekaj, o lol, tu jest przejście. <laughs>
Gdzie?
Tutaj o, to niebieskie, tutaj mam.
To patrz, ty śle...
Ścianę.
Jaki nob.
Ale ślepy jestem. Nie zwróciłem uwagi. Dawaj, dawaj tego, muszę jakoś przerzucić tam będę.
Patrz, ty ślepoto.
Tylko przez to Cuba nie przycisnę właśnie. O, zepsułem. Dawaj następną.
Dobra, gdzie położyć? O, spadła. Czekaj, idę tutaj przez to. Teraz jakoś? Nie. A czekaj, na to ustanę. Nie, musi to być cube. Jakieś portale? Nie ma. Jakoś śmiesznie mówi tu. Dobra, dawaj tego. Następny. Coś wykombinujemy. Kurwa.
Może parek, spróbuj ty, nie wiem, jakoś.
A nie, wcisnąłeś następne będzie.
A.
Ja. Czekaj, jak miał jakoś...
Jezu, to jest łatwe, tylko kurwa.
<laughs>
Jakiś głupi.
Nie wezmę jej stąd.
A nie możesz jakoś przez... Nie, nie ma. Ej, podaj mi... Ja pierdolę, podaj ty mi ją. Ty pierdolę.
Ja. Którędy? A tędy.
<laughs>
O, czekaj, no masz.
O ja pierdolę.
O lol, dobre. O lol, ty. A ja, trzeba będzie zwracać na to uwagę. <laughs> Nice.
Kurwa, tyle się pierdolić w tym.
Dobra, teraz ja tutaj muszę ustać.
O, już jakieś kurwa kombinowanie.
Coś tam jest? Czekaj, tu muszę w lewo iść.
A czemu nie mogę na tym portalu postawić?
O lol, zjebałem się. No dobra.
Okej.
Ej, weź postaw... Dasz radę tu postawić? A czekaj, czekaj. Tam jest. A jakby ja postawił tu o? Nie. A czekaj, czekaj. Niżej nie dałby siady, nie?
Wejdź na ten przycisk. Wejdź na przycisk.
A, dobra. I teraz tam ustaw.
I czekaj.
Jej. Ej, znikło.
O lol. <laughs> Ej, znikło.
Czekaj, teraz szybko spierdam tego. O, patrz, jaka suka.
A nie, bo... Czekaj. Wciśnij. Cyk. Cyk. Teraz.
A, bo musisz stać w miejscu. Albo żeś przez to przechodził. Teraz ja muszę, co będzie?
No.
Finally.
Jej, podłoga.
I had almost given up hope of ever testing again. You are the first robots to pass calibration.
Dawaj, niszczymy kamerę, może jakiś dziwny będzie. <laughs> Wątpię. O, widzi mnie.
Stop it.
<laughs>
Completing this course was not a reason to behave
Jej,
Piąteczka.
like that.
piąteczka.
Now let's continue testing.
That is not part of the test.
Dobra, jedziemy.
<laughs> Kurwa, zajebisty rob. Dobra, to ja idę na prawo, nie?
Ty jesteś niebieski. Ty wchodzisz tu.
To chuj. Tuning.
No red. Czekaj zaraz tego. Albo dobra.
Ale mam rozbudowane nogi.
O, koksisz. Jak zapierdalam, jak kurczak. Stój na razie w miejscu, nic nie rób.
This is the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test
Albo dobra. Zaraz
To potem, jak
Subject Research Center,
zastopuję, zobaczymy, jak będzie.
przestanie mówić.
or Syntech. But why don't we all just agree to call it the Hub? All cooperative testing courses begin at this central hub. From here we transport you to the new testing course.
Dobra, czekaj, zastopuję na razie. Dobra, to jedziemy.
Czekaj.
Wow. Może sobie myszkę zwolnię? Czekaj, zwolnię sobie myszkę. Mam tu za szybko. Dobra.
Już nagrywasz?
Już dawno, dawaj.
Dobra, to ciśniemy. Ej, można jakoś szybciej, szybciej biegać? Nie ma. Nie.
Co ty? <laughs> Chyba, że będziesz, nie wiem, skakał tak o. Liczba kroków.
Wow.
Co?
Budowanie zespołu. Bardziej postawiłem mój stary portal.
Pokaż. A lol, na ziemi. Tam.
<laughs>
Ej, no właśnie.
No już.
A, wchodzisz, sorry. Znowu to samo.
Chyba za każdą rundę będzie. O.
O, to po chuj ta runda była w ogóle.
No nie wiem.
Bez sens.
Hello again.
Dobra. Jej, pierwsza runda.
This testing course was originally created for humans. It emphasizes teamwork. Unlike us, humans need to be taught teamwork.
High five. O, dobra, ciśniem. A czekaj, a tu? A dobra, zaraz będziesz musiał stać tam, o. A to co to jest? Chodź teraz, czekaj.
Jak przytrzymasz tab, to widzę twój widok.
Orange receives 5 science collaboration points.
Aha. A teraz ty. Czekaj, czekaj.
Jakaś kość czy coś.
Weź, ustań na te drugie jeszcze raz.
He?
Ustań na te drugie. Tu. Dobra, teraz ja muszę ustać... Dobra, tutaj. Chodź, teraz możesz przejść.
Tylko że to otwiera to. No patrz, co suka.
Poczekaj. Weź ustań na ten.
No, o to tylko to otwiera to. A, portal chcesz położyć. A, w sumie. Postaw gdzieś tam u siebie, ej.
No idź tam już do tamtych drzwi. Czekaj, nie, teraz. No otwórz teraz mi tamte. A nie, ja szady.
Nie mogę, ty musisz otworzyć tamte.
To...
Teraz przejść przez portal, no. A nie, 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 czekaj, czekaj, ja przejdę tam, o.
Ej, otwórz te. Nie.
Otworzę ci następne, czyli idź do następnych drzwi.
No. No właśnie, i tutaj gdzieś portal.
I teraz tu postaw portal. Tu. I zostaw tamten na ścianie. W sumie. Albo czekaj, weź wyjdź teraz stąd i po... Albo... Nie, dobra, dobra, siedź tam, siedź tam, siedź tam. Bo tu zobaczymy twój portal na ziemi. Patrz. Ui. Dobra, ciśniemy. Teraz jak tu. O, jest.
Excellent. Although great science is always the result of collaboration, keep
No kurwa, i to cała misja?
<laughs>
in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
Chyba. Czytasz w ogóle te napisy, bo ja nie.
<laughs> Nie chce mi się.
No. Jaki spec? O Jezu.
You know, in some human sports, the winner is the one who scores the fewest possible points.
Ciekawe, ile rund będzie, też 20?
I just thought you might find that interesting. Most winners do.
Woda.
Orange receives 5 science collaboration points.
Tam jest jeden. Ustaw tam.
Kubal.
Czekaj, co to będzie? Przejście tam jest chyba.
Dobra.
O lol.
A, czekaj.
Widzę, gdzie tu łazisz, jak przytrzymam taba, ale fajnie.
No mówiłem ci.
A nie zapomniałem o to ty.
Dobra, to idź do tamtego portala z tyłu.
A, dobra.
W sumie <laughs> nie wiem, po co zrobiłem, mogłeś przejść chyba normalnie.
Nie, bo trzeba właśnie przycisk przycisnąć. Ta kamera się patrzy na zobacz.
Jakie dźwięki.
Jo. <laughs> Weź się spójrz na mnie. O kurwa.
O, na tap. <laughs>
No właśnie. Dobra, idziemy. A teraz co? Czekaj, co to jest? O, to się chyba coś stworzyło. O czemu się patrzy teraz na ciebie?
<laughs>
Jak ty przytrzymasz, jak ja to widać?
No chyba.
Weź przytrzymaj u siebie.
Ale co?
No taba na chwilę.
No, no i co?
A przed chwilą nie wciskałem i widziałem ciebie, ty.
No patrz, jeszcze raz to będzie. Nie. Widzisz? Bo tam zrobiłem.
A, tam.
Tam. Dobra.
Co teraz wciśnij swój guzik.
Co?
Guzik swój wciśnij.
A ja. Na 3, 4.
Już wcisnąłem dawno mój.
Tykanie zegara. Przełącznik nieaktywny. A, musimy...
Zrobisz szybko chyba.
Dobra, wciskaj ten i od razu na tamten. 3, 4. Dobra. Yeah, boy.
O.
O, piłka.
Dobra, mam piłkę, moja piłka.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who
Jej.
Jakiś timer mógłby być, bo tu trudno się skapnąć, że trzeba tam jeszcze po jakimś czasie.
appears to be doing all of the work.
Yeah.
O kurwa, ciekawe, kto robi całą pracę za... Ty się opierdalasz.
Ta. Ja powiedziałem, że trzeba zrobić tamtego.
O, te kurwy będą teraz, pibody. A nie, to twoje body.
<laughs>
<laughs>
For protection.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not
Co to będzie? O, są te strzelają, turety.
No.
Turety.
employed at all times.
Kostki.
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far.
Halo, a co to jest? O kurwa, laser. Dobryś.
No co to kurwa mam z tym zrobić?
Czekaj, to robi ten. No to połóż tam, no na laser.
A w laser to.
Pod laser. A, Jezu. Czekaj, ustaw to inaczej.
No jak ty chcesz to ustawić? A, o dobre.
I teraz co muszę zrobić, ty?
Mnie kurwa nie zabij.
Tu o?
Czekaj.
Ojo, dawaj, dawaj. Dasz radę gdzieś indziej postawić?
No.
I co teraz robić?
No jeszcze, dobrze jest, dobrze jest. I teraz...
Widzę, widzę.
Czekaj.
Teraz na drugi.
Nie.
Źle.